Jest muzyką bez ograniczeń, bez granic. Była muzyką buntu, a dzisiaj jest muzyką radości i olbrzymiego optymizmu. Tak się składa, że w dziedzinie plakatu jazzowego objawili się najwybitniejsi polscy plakaciści. Nie wszyscy. Takim wybitnym plakatem, któremu tą wystawą chciałbym złożyć hołd, jest Józef Mroszczak. Dlaczego Józef Mroszczak? Państwo wiedzą o wiele lepiej niż ja. Urodził się w Nowym Targu, tutaj spędził dzieciństwo. Dzisiaj jest jednym może z naj, najrzadziej przytaczanych nazwisk y, przez historyków plakatu, podkreślających zasługi poszczególnych artystów, poszczególnych art-, y, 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 projektantów w dziedzinie wywindowania polskiego plakatu na najwyższy światowy poziom. Dlaczego się tak stało? Może za krótko żył, może dlatego też nie stworzył, nie zaprojektował żadnego plakatu jazzowego, bo jego główną domeną był plakat muzyczny. Zaprojektował kilkanaście wybitnych plakatów dla Teatru Wielkiego Opery Warszawskiej w latach pięćdziesiątych, w latach sześćdziesiątych. A jego zasługi są niewątpliwie ogromne. To on przyczynił się, że w Warszawie zaistniało Międzynarodowe Biennale Plakatu. On był współtwórcą Muzeum Plakatu w Warszawie, w Wilanowie. A wśród mojego środowiska przekazywana jest taka opowiastka o właśnie odpowiedzi na pytanie, dlaczego Mroszczak nie zaprojektował plakatu jazzowego. Tak się złożyło, że on miał pracownię przy Nowym Świecie, blisko Filharmonii Narodowej. I po każdym koncercie jazzowym Filharmonii Narodowej całe środowisko jazzowe przychodziło do niego. Zawracało mu głowę, siedzieli do niego do rana. No i najczęściej pada właśnie odpowiedź, no to co on jeszcze miał robić? Plakaty im projektować? Odbyłem kilka rozmów tutaj jeszcze przed wernisażem i okazuje się, że wśród nas znajdują się ludzie, którzy nie tylko znają plakat jazzowy, ale przyjaźnili się z jazzmenami, którzy przyczyniali się, inicjowali powstanie takich, a nie innych, innych yy, plakatów. Takim był Rosław Szajbo, yy, którego o, tutaj plakat yy, wisi i, i, i wiele innych. Człowiekiem, który niewątpliwie też jest jazzmenem, jest Jan Kanty Pawluśkiewicz. Człowiek, który również Urodził się i pojawił się w Nowym Targu. Osobiście przyjaźniłem się, przyjaźnię się do tej pory, bo obydwaj przecież jeszcze żyjemy. I w ostatniej chwili udało mi się odnaleźć plakat, który został zaprojektowany dla Anawy. Jeden z przykładów dla Anawy wisi tutaj nad stołem z winem. I, i mam nadzieję, że uda nam się jeszcze uzupełnić tą wystawę plakatem, gdzie na drugim planie tuż za Grechutą pojawia się twarz Jana Kantego Pawluśkiewicza. Ale Jan Kanty jest też obecny poprzez plakat do Szalonej Lokomotywy Teatru Stu, który on też w jakiś sposób współtworzył. O, on jest naprawdę. I on jest, y, i y, ten plakat jest reprezentantem kilku plakatów zaprojektowanych przez Jana Sawkę. Ja postanowiłem dzisiaj, jestem gadułą i trochę może przesadzę w tym gadaniu, ale wybaczcie mi Państwo, to są fajne rzeczy, warto je, je poznać. Y, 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 który jest, y, jest autorem już tego drugiego pokolenia polskiego plakatu jazzowego. To była grupa wybitnych, znakomitych, młodych artystów, którzy też przeważnie jeszcze wcześniej kończyli architekturę. I zresztą Jan Kanty te też yy, był na architekturze. Yy, Skupieni w latach, na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych we Wrocławiu. Mieli świetnego profesora, Macieja Urbańca. Jego plakat też się znajduje na wystawie. Oprócz, oprócz Jana Sawki był jeszcze Eugeniusz Getz-Stankiewicz, też go Państwo zobaczą, jeden z jego plakatów. Był Jan Aleksiun, Jan Aleksiun, który ograniczył się tylko do teatru, do plakatu teatralnego, i Jerzy Czerniawski.